Zdrada, zdrada, ktoś nas zdradził, ktoś wydał nasze miejsce pobytu, tylko kto? Muszę pomyśleć. Myśl, Anastazja, kto nas zdradził, kto się ośmielił? Niech zapłaci za to karą. Niech karą będzie utrata życia.
Nadszedł moment rozmowy pomiędzy Kają a Anastazją, przyjaciółkami z dawnego nastoletniego życia. Żadna z nich nie miała dotychczas pojęcia, kim jest ta druga. Kaja nie wiedziała, że Anastazja jest wampirem, a Anastazja nie miała pojęcia, że Kaja należy do wiedźm. Były dla siebie wrogami. Musiały sobie to teraz dobrze wyjaśnić. Anastazja była bardzo załamana sytuacją, jaka ją spotkała, i Kaja zaproponowała, że zabierze Anastazję do siebie do lasu. Anastazja była totalnie zrujnowana psychicznie przez wydarzenia, jakie ją spotkały. Nie wiedziała, jak się pozbierać. Kaja zapewniła jej schronienie i opiekę. Obie potrzebowały wyjaśnić sobie jeszcze wiele. Anastazja całymi dniami i nocami leżała i po prostu myślała o tym, co się wydarzyło. A wydarzyło się naprawdę sporo podczas tej wojny z wiedźmami. Zginęły dwie osoby z żeńskiego akademika oraz dwie z męskiego akademika. W tym jednego z nich zabiła sama, wiedząc, że zdradził, że zrobił coś okrutnego, ale nie mogła się z tym pogodzić, że zabiła go, po prostu go zabiła. Któregoś dnia Anastazja postanowiła wstać i umyć się z tej krwi. Nie była w dobrym stanie, naprawdę czuła się fatalnie, ale wiedziała, że musi po prostu ruszyć się z miejsca, musi iść dalej, bo czasu nie cofnie. Moc Kai nie sięgała aż tak daleko, aby wskrzesić jakiegoś wampira. Przebywała u Kai w domu, czytała, siedziała, dumała, wspominała. Czuła się naprawdę, naprawdę fatalnie. W tej wojnie zginęły nie tylko wampiry, ale także ojciec Kai. Także tym bardziej było jej ciężko tutaj przebywać, ale wiedziała, że nie ma dokąd pójść w tej okropnej chwili, a jedynie co może jej pomóc, to rozmowa z Kają. Dziewczyny naprawdę bardzo starały się ze sobą szczerze porozmawiać, spędziły przy tym wiele, wiele godzin. Na szczęście nie była taka atmosfera zła, jak myślały, że będzie, ponieważ miały one wspomnienia z dzieciństwa i z nastoletnich lat. Także wszystko to spowodowało, że rozmowy poszły w dobrą stronę.
Obie musiały nauczyć się żyć teraz na nowo i obie musiały wybaczyć sobie swoje błędy. Niestety nie było to takie proste, jak się na początku wydawało. Anastazja była wciąż załamana. Musiała wrócić do wampirzego akademika i zakończyć niektóre sprawy. Wzięła się w garść i którejś nocy po prostu tam powróciła. Chciała na zawsze już zakończyć ten rozdział w swoim życiu.
Ooh, your love is so good. I like to be controlled, you control me, baby. Ooh, your love is so good. I might be selfish, but I will be with you. You've been on my mind, looking so damn fine. And I want you right now, I can't wait my time. I want you right now, I can't wait my time. I want you right now.